Aslambek Saidov jest z nami po gali KSW 19. Aslambek, powiedz, jak oceniasz w ogóle swojego przeciwnika? Czy zaskoczył cię czymś dzisiaj, czy wyszedł do walki w taki sposób, jak ty się spodziewałeś?
No akurat wyszedł do tej walki tak jak spodziewałem się. No, wiedziałem, że będzie dużo kopał, tej obrotówki i akurat pod to dużo ćwiczyliśmy, także w żaden sposób mnie nie zaskoczył.
A przed tą walką mówiono, że Grigor Aschugbabjan jest takim trochę przeciwnikiem, który powiedzmy nie jest na twoim poziomie sportowym. Czy nie drażniło cię to, nie denerwowało cię to, że fani skreślają go, choć mimo tego, że jest niebezpiecznym zawodnikiem, który jest w stanie znokautować w każdej chwili, sekundzie walki?
Nie, tak, nie ma co gadać, jest dobrym zawodnikiem. Szedł dwa kategorie wagową, także wiedziałem, że będzie szybszy, dynamiczny, mocno bijący jest zawodnikiem, także nie myślę, że jest jakiś słabszym, może nie wiem, tak jak fani tam myślą, ale był dobry zawodnik po prostu, także nie wiem, nic więcej nie mogę powiedzieć na ten temat.
A mógłbyś powiedzieć nam coś o swoich przygotowaniach do tej walki? Czy zaliczyłeś jakieś wyjazdy sparingowe i tak dalej, bo nie mieliśmy informacji akurat od ciebie żadnej.
Pod tą walką to nie miałem żadnego wyjazdu, ale wcześniej byłem w Holandii, trenowałem w Holandii, tam u Hosta, u Kopsa, u Musashiego. A później cały czas siedziałem w Olsztynie, w klubie trenowaliśmy, żadnych wyjazdów nie mieliśmy.
I myślę, że następna walka będzie walką o pas prawdopodobnie, prawda? Czy...
Nie wiem na ten temat, nic nie wiem, bo to nie ode mnie zależy, to zależy od właściciela KSW, także jak oni, ja to czekam cały czas na tą walkę. Czy będzie następna walka o pas? Ja mam nadzieję, że będzie, a jak tam będzie, to Bóg wie.
Ale zupełnie nic nie wiesz od strony Maćka i Martina, czy mówili ci mniej więcej, z kim miałbyś się mierzyć w przyszłości?
Nie, nic mi nie mówili, także na ten temat na razie nic nie wiem tak naprawdę.
Dobra, z mojej strony to wszystko. Dziękuję ci bardzo i gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.